Smarujemy tą śrubkę z tą prowadnicą, taki komplecik. Tu widać, jest ślad od tego, jak pracuje. Tak, tutaj dotąd jeździ, tak. Te dwie szyny, na które jeździ głowica, są smarowane. Tu widać, się zebrało na krańcówce, trzeba wyczyścić, ale to jest wszystko ładnie posmarowane smarem łożyskowym. Widać, o tu też jest trochę, ale jest czyste. Widać, że jest w kolorze zielonkawym, czyli taki jak jest oryginalnie smar. I te dwie prowadnice też są do smarowania. A kółko się smaruje tylko wtedy, kiedy jest potrzeba. Generalnie. A jeśli to jest dość nowe, no to tam wielkich potrzeb nie ma. To jest wszystko, co do smarowania. Z tej strony to samo. Z tej strony to samo. Czyli te, te dwie śrubki, ta śrubka, e, trapezówka i ta prowadnica. Tu widać, dokąd dochodzi, jak zjeżdża na dół głowica i to jest wszystko. Koniec tematu smarowania.